Cześć moi drodzy, ja jestem Atreu, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. No i cóż, jesteśmy w kanałach, musimy zabić króliszka. Także myślę, że możemy dalej szaleć. Cześć panie Zygfryd.
Co ty tu? A, Wiedźmin.
O Jezu, te oczy.
Owszem, w rzeczy samej.
Widoczne stygmaty mutacji. Białe włosy, pionowe źrenice.
Wybacz, nie chce mi się rozbierać i nie pochwalę się resztą zmian anatomicznych.
Przepraszam, nieznajomy. Jestem Zygfryd, rycerz zakonu Płonącej Róży. Nie chciałem być niegrzeczny, po prostu pierwszy raz widzę jednego z waszej konfraterni.
Jestem Geralt, Wiedźmin, jak trafnie zauważyłeś.
Czuję się zaszczycony. Wiele dobrego słyszałem o wiedźmińskich technikach walki.
Pozwolisz, że darujemy sobie grzeczności. Mam tu zadanie do wykonania i chciałbym się szybko uwinąć.
Kuroliszek, prawda? Tak się składa, że do kanałów sprowadza mnie ten sam cel.
Porozmawiajmy.
Ach, to już możemy porozmawiać.
Tak, Geralt?
A co ty właściwie wiesz o kuroliszkach?
Kuroliszek, nazywany skofinem, zalicza się do ornitoreptyli. Jest ogniwem pośrednim między gadami a ptakami. Masywny, dwukrotnie większy od dużego ptaka. Przypomina nieco koguta, stąd jego potoczna nazwa.
To ciekawe. Mów dalej.
Kuroliszek jest często mylony z bazyliszkiem. To dwa odrębne gatunki, podobne tylko z nazwy. Wbrew obiegowej opinii nie zamienia w kamień spojrzeniem. Należy za to wystrzegać się jego dzioba. Atakując, trafia w witalne narządy z zabójczą precyzją. Szczególnie jeśli bestia ma szansę zajść ofiarę od tyłu.
Jak więc według ciebie należy walczyć z takim potworem?
Należy uważać na tyły. Kuroliszek potrafi zakraść się bezszelestnie i zdradziecko zaatakować plecy. Bez srebrnego miecza walka jest o wiele trudniejsza. Co więcej, trzeba dobrze machać tym mieczem. Skofin jest wymagającym przeciwnikiem.
Jakie składniki alchemiczne można pozyskać z kuroliszka?
Chociaż oczy bestii nie zmieniają w kamień, są bardzo cennym i uniwersalnym komponentem. Słyszałem, że jeszcze cenniejsze są lotki z ogona bestii.
Imponująca wiedza.
Muszę przyznać, że moja wiedza o potworach kończy się na kuroliszku. Grawiura opisująca tę bestię jest jedyną, jaka zachowała się po moim świętej pamięci ojcu Ejku z Danel. Posiadał ich znacznie więcej, ale przepadły w brzuchu mantikory. Rycina kuroliszka okazała się odporna na trawienie.
Współczuję. Polowałeś też na mantikorę?
Niedokładnie. Byłem wówczas poza domem. Kiedy wróciłem, dowiedziałem się, że ojciec, mimo iż kaleki, postanowił walczyć z potworem. Kazał się przywiązać do konia i z modlitwą na ustach ruszył do szarży. Domyślasz się, że skończyło się to tragicznie. Kiedy dotarłem na miejsce, poczwara konała w straszliwych męczarniach. Połknęła staruszka niemal w całości, nie mogąc wydłubać go ze zbroi.
Później mówili, że święty płomień gorejący w duszy Ejka spalił serce potwora.
Zaiste bohaterska śmierć.
Niech spoczywa w pokoju.
Chcesz zabić kuroliszka? Sądzisz, że sobie poradzisz?
Święty płomień poprowadzi moje ramię.
A mogę wiedzieć, co skłoniło rycerza płonącej róży do wyprawy w kanały śladami bestii?
To proste. Bestia zagraża Wyzimie i trzeba ją usunąć. Zakon od dawna tępi potwory. Z bardzo dobrym skutkiem.
A zatem konkurencja dla Wiedźminów.
Mówiąc otwarcie, jesteście reliktami. Ilu Wiedźminów jeszcze żyje? Kilku? Góra kilkunastu. Nie stanowicie konkurencji. Poza tym zakon nie każe sobie płacić za ratowanie ludzi od niebezpieczeństwa.
Tak, a lśniące zbroje i zamki warowne ufundowały wam dobre wróżki.
Nie chcę się kłócić. Skoro jesteśmy tu obaj, nie ma sensu ustawiać się w kolejce do potwora, szczególnie że w kanałach jest też sporo utopców. Co powiesz na połączenie sił? Chętnie przyjrzę się twoim technikom walki i zaręczam, że nie noszę miecza od parady.
A dawaj, dawaj.
Niezły pomysł. Chodźmy razem.
Zatem prowadź, Wiedźminie.
Zatem pan Zygfryd. No i dobra.
Zawsze wierni płonącej róży!
No. Dobra, pochodzimy po kanałach sobie. Już, puść. Pozbieramy muszczki. Jak w dupie. Beczki? To jest zamknięte. I gitara.
Po zwycięstwo!
Cicho tam. Nie krzycz. Ma jakieś eliksiry?
Nie mogę ich użyć, bo chyba jest za jasno. Dobra, mogę. Już trochę to pomoże tutaj. I rozjaśni sytuację, szczególnie na YouTube.
Płonąca róża!
Dobra. Plas, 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 plas. Tu jestem, tak? A tu jest leże kuroliszka, dobra. Lwiogłowy pająk. Jakiś list. Eriku, z torturowanych bluźnierców udało się wydobyć tylko ogólne informacje. Wiemy, że miejsce spotkań wyznawców Lwiogłowego pająka znajduje się w jednym z lochów w kanałach. Niestety nie udało nam się ustalić dokładnej lokalizacji. Jeden z kultystów miał przy sobie klucz, który dołączam do listu. Stawiam orzechy przeciw diamentom, że klucz otwiera drzwi, za którymi znajduje się miejsce spotkań. Zejdź do kanału, spróbuj zlokalizować wspomnianych loch. Niech ci wieczny ogień oświetla drogę w ciemnościach. Tam jest krypta kultystów. Fantastycznie. Wejdziemy sobie z drugiej strony. Jup.
Gera...
Uważaj, za tobą!
No siema.
Dobra. No to byłoby na tyle.
Kuroliszek pokonany. Teraz musimy się stąd wydostać.
Udało się, ale chyba nie damy rady wrócić tą samą drogą.
Chodź za mną, doprowadzę cię do wyjścia. Weź ze sobą głowę kuroliszka. Vincent dobrze płaci za podobne trofea.
Dobrze, chociaż to paskudztwo obrzydliwie śmierdzi.
I mamy safirę, będzie nam potrzebna. Taki kamyk będzie nam bardzo potrzebny później do zadań. Beczka i ognisko. Mogę tu wejść? Nie, jeszcze nie. Pieniążki zawsze spoci. Nie wiem, gdzie on polas. Tam biega. Do klasztornej pewnie idziemy, co? No dobra.
Wyjście z kanałów to te drzwi za mną. Tutaj się rozstaniemy. Jednak
Cicho. Słyszę kroki.
to dziwne. Mało kto ma odwagę się tu zapuszczać.
No.
Znaleźliśmy siwego skurwiela. Szef jak zwykle miał rację. Zabić go. Rycerza też.
Miecz zakonu!
Okej. Ktoś po nas tutaj, o, mamy mieczyk. Po nas coś zabić nas.
Starzy znajomi.
Powiedzmy, zbiry ze znakiem salamandry prześladują mnie już od jakiegoś czasu.
To ciekawe. Kto wiedział, że będziesz w kanałach? Kto zdążyłby zwołać bandytów?
Kapitan straży, który mnie aresztował, klawisz z więzienia i więźniowie. Walczyłem z kuroliszkiem, żeby odzyskać wolność.
Jeśli chodzi o przywódcę tych zbirów, grono podejrzanych jest niewielkie. Wiesz co? Mam w Wyzimie znajomego detektywa. Idź i porozmawiaj z nim.
Niezły pomysł. Może fachowiec będzie mógł mi pomóc. A co ty zamierzasz?
Muszę załatwić kilka spraw na posterunku zakonu. Potem poszukam innej bestii. Świat nadal jest pełen potworów.
Widziałem, że umiesz sobie z nimi radzić. Ja tymczasem udam się do lożku. Muszę odzyskać moje rzeczy.
Sprawdź wszystko dwa razy.
Siemko ma nie najlepszą reputację.
Wynośmy się stąd.
Oto klucz otwierający drzwi do miasta. Zamknąłem je kilka dni temu, żeby kuroliszek nie wydostał się na zewnątrz.
Dzięki. Wolałbym nie wracać tą samą drogą.
Gdybyś jeszcze kiedyś zawitał do kanałów, może się spotkamy. Czasami wyprawiam się tu na poszukiwanie potworów.
Święta misja ochrony ludzkości i tak dalej, co?
Niepotrzebna ironia. Jesteśmy po tej samej stronie. Kiedyś to zrozumiesz.
Do zobaczenia, Zygfrydzie.
Cieszę się, że cię poznałem, Wiedźminie. Gdybyś się za mną stęsknił, będę na posterunku w Wyzimie.
No, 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 no. Daj mi mieczyk. No daj mieczyk, no. O Jezu, te blokady normalnie. Chciałbym mieczyk wziąć. To nie. Jakiś świstek mamy. Dobra, otwieraj to! Bierzemy swoje rzeczy i idziemy zwiedzać Wyzimkę.
Wyzima klasztorna. Tanie dziwki, mordercy i żebracy. Niezła odmiana po spacerze przez ścieki. Baza salamandry musi znajdować się gdzieś tutaj.
Dobra, weźmy sobie tutaj. W nocy, także fantastycznie. To jest za cień. To nic nie stoi, jakie creepy.
To musi być szyld prywatnego detektywa, o którym wspominał Zygfryd. Rzeczywiście może okazać się pomocny. Od czegoś trzeba zacząć poszukiwania.
A to za moment. Przejdźmy się. Jest Ziggy.
Za mało mi płacą.
Geralt, miło cię znów widzieć. Dokąd idziesz?
Na groble.
Przejścia nie ma. Kapitan zabronił wypuszczać.
Dlaczego?
Rozkaz kapitana. Chcesz, to z nim dyskutuj.
Panowie, tak nie można. Przecież to Geralt, wiedźmin, który ocalił Wyzimę przed straszliwym kuroliszkiem. Bohater!
Bohater? A to inna sprawa.
On już teraz prawie jak jeden z nas.
A to w takim razie możecie przejść, panie Geralt.
Dobra.
Wypiję wasze zdrowie w karczmie.
Dzięki, Zygfryd. Niespodzianka w kanałach. Rycerz płonącej róży. Od stóp do głów unurzany w cuchnącej brei.
Z zasady pracuję sam, ale nie mogłem przepuścić okazji, by zobaczyć zakonnika w akcji. Jak na człowieka poradził sobie całkiem nieźle. I okazał rzadko spotykaną wdzięczność.
Także gdybyśmy go nie spotkali, byśmy musieli przekupić tego pana wachmistrza. To ulica Potworów? Nie, Portowa. Na razie nie będziemy tutaj wchodzić nigdzie. Przejdziemy się po prostu po ulicach. Ten, co tu jest.
Oto część miasta zamieszkana przez starsze rasy. Krasnoludzcy rzemieślnicy i elfi artyści.
No, widzę, zabójca jest. Cześć, misiu. O, jeszcze Fleder przyleciał.
Gin, ścierwojadzie! Zadarłeś z salamandrą!
Dobra, nie ma tak, nie, ten, nie toperz. Wampir w lesie, w mieście. Co? I dobra. Także w nocy będzie salamandra latać tutaj. Stój! Dobra. Będą sobie tak wyłazić. Kowala. Drzwierza. Idziemy dalej oglądać. Mamy Vivaldich, dobra. Mamy Kalksteina.
Wąż Eskulapa. Chciałbym wiedzieć, co za dureń skojarzył zrzucanie wężowej skóry z odrodzeniem i dalej z medycyną.
Za mało mi płacą.
Mamy kupieckich. Tutaj będą sztragany, ształy.
Tutaj na razie nie wchodzimy, bo nie możemy. Będzie nam ten pan Wachman, wachmistrz przeszkadzał. A to jest szpital, dobra. Co to było? Fleder przyleciał. <laughs> Dzień dobry, panie Fleder.
Ech wy...
Plac klasztorny. Klasztor płonącej Róży ma swą bazę.
Wieczny ogniu wypełnij me serce.
Że gule przyszły, dzień dobry. Przyszły i poszły. Mamy cmentarz, więc nie dziwcie, że są gule.
Cmentarz miejski. Masa roboty dla Wiedźmina.
Aha. Kogoś zabiły. Tutaj mam antykwariusz, to handlarze tam są. Tutaj mam jeszcze loszek miejski. Tam się musiał ten loszek dostać. Żeby rzeczy odzyskać. Chyba, żebym sobie gdzieś przekimał na przykład. To zapiszemy. Gdzieś tutaj siedzi Zygi, tylko nie wiem, które to drzwi, bo nie pamiętam. Chyba te tutaj na dole.
Wieczny ogniu wypełnij
Tam jest Zygi.
Zastanawiałem się, czy nie zechciałbyś wstąpić w szeregi zakonu.
Słyszałeś może o zleceniach dla Wiedźmina?
Masz na myśli walkę z bestiami? Zakon Płonącej Róży doskonale radzi sobie z tego typu zadaniami. Aczkolwiek...
Tak.
Cóż, ostatnio sprawy w mieście angażują wszystkie nasze środki. Tymczasem otrzymaliśmy prośbę od zaniepokojonych kupców. Potwory zagrażają przystani na bagnach.
Brzmi jak robota dla Wiedźmina. Kto płaci za zlecenie?
Na pewno nie zakon. Popytaj kupców w Wyzimie, szczególnie tych znamienitszych. O ile wiem, pod prośbą podpisał się bogacz Lojwarden.
Dziękuję, Zygfrydzie.
Dobra.
Postaram się zająć sprawą przystani.
Musimy jeszcze obrobić posterunek. No. Słuchaj, trzeba będzie wpaść i posprzedawać rzeczy. Książki, bardzo dobrze. O upiorach. Południce, północnice i upiory budzące grozę dzikim gonie. Świat i płomień. Kawaler Erik Vogel za pozwoleniem zwierzchników w owych czasach zakon Białej Róży chylił się ku upadkowi. Mistrzowie i zwykli rycerze byli jednakowo skorumpowani, a przy tym pozbawieni wiary. Piernaty przedkładali nad walkę, a dziewki nad modlitwę. Następcą Rudolfa Valariasa został Jakub de Aldersberg, człowiek wielkiej prawości i pobożności. Powiadają, że podczas konklawy biała róża w jego dłoni zajęła się płomieniem i święta trwoga chwyciła zgromadzonych. Jakub de Aldersberg miał jasną wizję reform i nie bał się wprowadzać ich w życie. Zmienił miano zakonu, który od tej pory zwie się zakonem Płonącej Róży. Przede wszystkim zaś wskazał rycerzom nowe cele. Mieli oni nieść pomoc wszystkim ludziom i chronić ich przed stworzeniami ciemności oraz potworami, do których wielki mistrz zaliczył również Scoia'tael. Okej. Nie mogę się przespać. No, dzielnica tutaj, dobra. Tutaj coś. Dużo piesów. Na piesy będzie zleconko. Tędy chyba było przejście. Bohaterów straży, tak. Szpital to mamy dół na zwłoki chyba. Część nieznanych roślin tutaj rośnie. Także trzeba jakąś kupić książkę. Mamy talara, dobra. Mlożki, dobrze. Tam wyzima handlowa. No ja się nie mogę nigdzie drzemnąć na ulicy. A mam mieczyk, bym sprzedał. Jest 5:30. Chyba że po prostu wezmę i poczekam.
A pochodzę po domach. Dzień dobry, chciałem was okraść. Mądry Gerwant nie zbiera roślinek, których nie zna. A, tu się można obłowić. Panie, na książki, bo ja na książki. Ja chłopy, na książki będzie. Widzę pusto. Pusty domek. A to chyba domek kojarzę. Tak, te roślinki, tak coś, tak coś, tak coś. Tak coś, coś mi podpowiadają roślinki. No nic, na razie poczekamy. Pytanie, nie chcę tutaj, wiecie. Łażąc po domach, nie chcę odpowiedzieć jakiegoś questa. Niente. Tam Shani mieszka. O, proszę bardzo. Ach, wiem, gdzie było ognisko, dobra. Może u Kalksteina się prześpimy. Ja go obrobię.
Nareszcie jakiś śmiałek odpowiedział na moje ogłoszenie i to sam Wiedźmin Geralt.
Znowu się spotykamy.
Znów potrzebuję twojej pomocy.
W czym?
Sprawa jest poważna. Natrafiłem na odkrycie, które może się okazać kamieniem milowym w rozwoju alchemii. Na dodatek związane z twoją profesją.
Chętnie posłucham.
Przepraszam, zamyśliłem się.
Dobra, możemy... Pokaż mi swoje towary. Co masz mi tutaj? Co to jest? O trupojadach, agule, cmentary i zjadarki. Tutaj mamy o wywerny, bazyliszki, kuroliszki. To już czytałem, to już książkę. O minerałach. Ruszczyka czytałem. Tam. 500. To kosztuje 500. No cóż no.
A może jednak Rubedo będzie lepiej?
Dobra. Kimnijmy sobie. Dobra, trzymam. Mam 3.
Możemy w końcu srebrny tutaj bić. Tak zrobimy. Mogę coś tu grzmotnąć. Oleje. Tyle. Dobra, to spanko. No cóż, moi drodzy, w tym odcinku to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki! Pa, pa!